Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widać tutaj, tył już został obity. Dzisiaj prawdopodobnie obiję już całą klatkę. To znaczy tutaj boki, tył już jest obity i, i też lewą stronę. Tutaj, bo ta prawa strona jest jeszcze nie przykręcona, jak widać tutaj. Tylko te trzy deski z dołu są przykręcone. I tutaj jest na razie tak to wygląda. Tak to wygląda. Może się, prawdopodobnie się uda dzisiaj wszystko obić, jeszcze tutaj boksy, bo tutaj, tutaj dolna część to są już poprzykręcane boksy. Oczywiście jeszcze zostały tutaj, no ale to już zostają później, żeby, bo nie jestem pewien, czy mi des-, desek starczy po prostu. Zostało mi jeszcze pięć desek, a muszę jeszcze tą stronę yy, przyciąć, znaczy dorobić i tamtą. No nie jestem pewien, jak starczy z deskami. I oczywiście dach będzie odizolowany, prawdopodobnie taką pleksą albo płytą. Na razie tego, bo ona będzie na kawałki to po-, pocięte, jeden, jedna część, druga część, trzecia część. Ale to na razie to już pod sam koniec. Jak już się, jak już się zrobi po prostu. To już pod sam koniec bę-, będzie odizolowane. I tutaj no tak wygląda tył. Tak wygląda tył. Obity tutaj jest. Jak widać perfekcyjnie wszystko. I tutaj została tylko tu u góry zostały szpary. Ale to się wszystko będzie tam docinało na samym końcu. Docinało na samym końcu. No tutaj jest jeszcze nie przykręcone, dlatego tak wystaje. Ale to tutaj będą jeszcze takie kątowniki, żeby tu ładnie to wyglądało. I powiem tyle, no. Tutaj jeszcze góra została dociąć. Tutaj będzie te skosy. Skosy wszystko zostałem na sam koniec. Bo żeby skosy najwyżej zrobić z innego materiału, jakby nie starczyło. Dlatego też no tutaj najpierw tą ścianę obiję dotąd tak jak teraz. Zostawię tamten, tamtą górę i skosy sobie zrobię później. I zrobię po prostu drugą ściankę, drugą ściankę i boksy. Więc myślę, że dzisiaj się uda wszystko obić. Jutro zostanie przód, to znaczy tutaj klateczki, tutaj mm, drzwiczki. Więc jutro będzie najwięcej roboty, najwięcej roboty. Znaczy najmniej się można zmęczyć, ale naprawdę będzie naprawdę ciężko, żeby to wszystko rozkminić. Tutaj ktoś mi mówił, że z tyłu jest trzydzieści centymetrów, a z przodu jest pięćdziesiąt i tak było w planach, tak było w planach, ponieważ chciałem, żeby mniej więcej skos był na równo z tym i jak widać wyszedł ten skos mniej więcej taki sam. Tam jest z tyłu też jest trzydzieści, trzydzieści pięć centymetrów z tyłu, z przodu jest yy, powyżej, tam jest pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt bodajże. I tutaj z przodu też tak wygląda, z przodu też tak wygląda, bo z tyłu jest też trzydzieści dwa bodajże, czy trzydzieści pięć i z przodu jest pięćdziesiąt osiem, coś takiego. Żeby to dobrze skos wyszedł. Ale to bardzo dobrze wyjdzie, no króliki sobie poradzą. Tak czy siak najwyżej będą z przodu siedzieć i bardzo tutaj fajnie wygląda.
Jeszcze zobaczymy, czy tutaj nie położę po prostu na spód jakiejś takiej, żeby po prostu się wyciągało, jak to zrobię. Ale to się wszystko zrobi na sam koniec, bo na sam koniec no to już zostaną takie wy- wykończenia. Myślę, że w piątek, jutro i w sobotę sobie po prostu wykończę. Jutro już skończę, w-, znaczy w sobotę już wszystko skończę, pomaluję i wszystko będzie dobrze. No to bierzemy się do roboty tutaj. Zostały do przykręcenia rzeczy. Odtąd tu jak widać są trzy deski już przykręcone i została tutaj reszta do przykręcenia. Tutaj rysuję linię, tak jak tutaj na przykład, żeby było mniej więcej równo powbijane. A rysuję linię, ponieważ mi brat pomaga też tutaj przykręcać, więc żeby było prosto. Strona jest już zrobiona, obita, przykręcona. Teraz bierzemy się za następną. Za następną. Trzeba oczywiście dociąć idealnie. Już jest jedna decha. No i teraz niestety nie uda mi się nagrać, bo potrzebuję dwóch rąk, żeby tutaj przykręcić. Więc no niestety nie dam rady. Tak wyglądają klatki na ten moment. Ale niestety na dzisiaj to już jest koniec. Ponieważ po prostu no, rozładowały mi się już dwie baterie w, w wkrętarce. No i już nie mam czym, muszę podładować, no to dopiero jutro, zanim się podładuję. Tutaj mi zostało jeszcze, tak, jedna podłoga, druga podłoga, trzecia, czwarta, bo tutaj u góry ze skrawków zrobiłem tylko tak yy, odwrotnie, co tutaj do dołu i do tych yy, dolnych, odwrotnie, ponieważ no taki miałem materiał i jakbym chciał tak zrobić, to by mi zabrakło dosłownie dziesięć centymetrów. Więc dlatego zrobiłem po prostu tak, jak tutaj jest. Tutaj jeszcze dzisiaj prawdopodobnie może się mi uda dorobić tutaj deseczkę. No i tutaj jedną deseczkę też. No i myślę, że na dzisiaj to jest koniec. Zostały mi jeszcze tylko trzy, trzy deski takie na podłogę. Więc myślę, że tutaj na tą jedną i tutaj na trzy boksy niestety mi na podłogę nie starczy. Będę musieć kombinować. To znaczy, no będę musiał po prostu tam z altanki wziąć drewno. Niestety, bo nie starczy. No ale cóż, no nie poradzę nic na to. Niestety.
Jutro zajmę się tutaj z, przo- z przodu ściankami. Zajmę się z przodu ściankami. No i zobaczymy. Zobaczymy. Myślę, że jutro góra w sobotę się mi uda y, skończyć. Mam w planach tutaj <clears throat> z przodu jeszcze przykręcić, tak jak na przykład jest tutaj, taką deskę. I tutaj będzie do drzwiczek, tak jak tam jest. Oj, nie pokażę, bo zasłaniają. Tak jak tutaj jest, że na środku jest deska, więc potrzebuję dwóch takich desek, więc prawdopodobnie będzie z takiej jednej yy, długiej deski tutaj przykręcone. Ale to jeszcze nie wiem, nie wiadomo ile mi starczy tych desek, więc zobaczymy. No niestety, no braknie chyba mi dosłownie dwóch desek, żeby tutaj obić wszystko. Więc będę musieć kombinować. Na szczęście to na, sam, na samą górę, więc nie będzie widać. Jak widać, no klatka jest bardzo dobra już. Bardzo dobrze już jest zrobiona. I tutaj mi zostało tylko dach odizolować, ale to już na samym końcu. I drzwiczki, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, bo widzę, że dużo osób nie subskrybuje kanału, a ogląda też odcinki. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.